Cześć, witajcie, witam Was w ten wigilijny poranek. Moi drodzy, zaczynamy od tego, że dzisiaj Wargaming wprowadził jakąś mikrołatkę na serwery. No i każdy z graczy, którzy zalogują się do gry, dostaną darmowego dowódcę Stefana Klausa. Unikalny członek załogi przyznawany podczas wydarzenia Operacje Świąteczne 2020. Jak widzimy, ma tutaj biję, żarówkę, więc no, jeżeli komuś brakuje dowódcy, to będzie mógł sobie z tego skorzystać. Chociaż widzę unikalny członek załogi. Pytanie, czy on jest jako dowódca, czy jest nam dany jako członek załogi do wyboru. Nie, jest dowódcą, więc o, jak widzicie, będzie można z tego skorzystać, jeżeli komuś brakuje załoganta na tę pozycję. I kolejna rzecz, którą chciałem dzisiaj poruszyć, to jest oferta kalendarza adwentowego. Wejdźmy sobie w sklep. To tutaj było, zawsze się motam, gdzie to jest. Kalendarz adwentowy, 24 grudnia. Ludzie spodziewali się różnych rzeczy. Były niby to przecieki, które mogliśmy przeczytać na rykoszecie, czy też na blogu Domina. Te przecieki okazały się takie średnio przeciekowe, bo na przykład nie było tam informacji o 360 dniach premium i nie widziałem chyba też, żeby było informacja o HWK, a właśnie HWK 30 jest dzisiejszym czołgiem w ofercie kalendarza adwentowego. I powiem tak, jeżeli ktoś ma Bulldoga niemieckiego, no to raczej HWK nie powinien być pojazdem, nad którym się jakoś mocno należy zastanawiać, bo są to czołgi dość zbliżone do siebie, jeśli chodzi o styl gry. Zachęcam do obejrzenia materiału o HWK, zobaczę, może go Wam podlinkuję w opisie i gdzieś w komentarzu. Tam robiłem też bezpośrednie porównanie między właśnie nim a Bulldogiem. Tymi czołgami gra się dość podobnie. Tam jeden wyróżnia się jedną rzeczą na plus, drugi drugą, więc wiadomo, jakieś tam lekkie różnice pomiędzy tymi pojazdami są, ale nie aż na tyle, żeby nie wiadomo jak wpływało to na grę. I tak uważam, że radziecki Light LT-432 jest od tych lightów po prostu bardziej przyjemny w grze i bardziej uniwersalny. No ale oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę tego HWK sobie zakupić, no to przecież to zrobi. Słuchajcie, według tego, co tutaj widzimy, co już poruszałem, jutro też powinna być jakaś oferta, która powinna trwać do 1 stycznia, więc to będzie chyba trochę inaczej niż co roku, bo zazwyczaj oferta, która wchodziła 24 grudnia, trwała do 1 stycznia, więc zobaczymy, co to będzie. Z racji takiej, że no dzisiaj mamy dzisiaj Wigilia i ja akurat tak u mnie się obecnie składa, że no czekają mnie świąteczne podróże, Wigilii, w tym również wigilijna, i niedługo z żoną wyruszamy w trasę, no to chciałem życzyć wszystkim osobom, które też się przemieszczają, przede wszystkim spokojnego dojazdu, bez żadnych tam nerwów i niespodziewanych atrakcji na drodze, żeby cało i zdrowo dojechać do rodzin. Co do samych życzeń, to jeszcze na pewno na kanale je zobaczycie. Natomiast w związku z tym, że no jest ten sezon świąteczny, ten okres świąteczny, gdzieś tam się będziemy przemieszczać, to jutro może być taka sytuacja, że ofertę z 25 grudnia skomentuję albo dopiero w godzinach wieczornym, no albo może być tak, że też, że nie dam rady jutro tego nagrać, więc gdyby jutro się filmik z tego ostatniej oferty kalendarza adwentowego nie pojawił, to się nie denerwujcie, ta oferta i tak będzie trwała kilka dni, więc prędzej czy później postaram się ją skomentować. Jeśli chodzi o HWK, to może Wam pokażę jeszcze w garażu, co ja tam mam założonego na tego lighta, gdyby ktoś się z Was mimo wszystko zastanawiał nad tym niemieckim czołgiem lekkim. Ja na HWK mam stabilizator, dosyłacz i optykę. Tutaj też warto wspomnieć, że jest to działo, które ma identyczne parametry, jeśli chodzi o uszkodzenia na hitach i na burzakach, co Bulldog. Bulldog ma chyba mniej peny? Tak, bo Bulldog ma 182 na podstawowym, a HWK ma 187. Też czterech członków załogi, więc tutaj się nic nie zmienia. Ja osobiście tym HWK nawet lubię grać, gra mi się nawet przyjemnie, ale no, widzicie już pierwszą różnicę tutaj, że HWK jest dłuższy, no więc łatwiej też go trafić. Mimo wszystko wydaje mi się, że więcej osób ceni bardziej Bulldoga, ale to są tylko takie moje przemyślenia. Jeżeli macie ten czołg w garażu, piszcie, co o nim sądzicie, piszcie, czy go polecacie, co w nim lubicie, czego nie. Może wasze komentarze wpłyną na ewentualny wybór lub rezygnację kogoś z osób zainteresowanych tym pojazdem. Miłego i spokojnego dnia i oby tam Wam dzisiaj na Wigilii jak najwięcej prezentów dał, żebyście mogli zdobyć jak najwięcej prezentów, żebyście otrzymali tam od osób bliskich. No i cóż, wszystkiego dobrego. Widzimy się jeszcze w materiale później. Pa, pa.